Życie pełne ciepła. Wojciech Kurzyk, dzień dobry Państwu. Kolejny odcinek podcastu Życie pełne ciepła. Dziś moim Państwa gościem jest pani Agnieszka Niedźwiadek, projektant graficzny, ilustrator, właścicielka firmy Świetlik. Dzień dobry, pani Agnieszko.
Dzień dobry, panie Wojtku.
Mamy takie pierwsze pytanie rozpoczynająco rozgrzewające, bo dotyczy ciepła. Czym jest dla pani ciepło? Jak pani to rozumie?
Dla mnie ciepło kojarzy się przede wszystkim, jak większości osób, z bezpieczeństwem, z ludźmi, z którymi czujemy więź. Kojarzy się z domem, czyli w dom plus ludzie to jest właśnie dla mnie to bezpieczeństwo, to jest właśnie ciepło. To ciepło przejawia się także w naszej pewności siebie, którą właśnie wynosimy z tego komfortu. To poczucie własnej wartości przekłada się na zaufanie, a zaufanie jest bardzo ważne w biznesie, bo bez zaufania nie można tak naprawdę z nikim współpracować. I to jest dla mnie właśnie ciepło.
Pani Agnieszko, jest pani projektantem graficznym i ilustratorem. Co to jest dokładnie? Czym się pani zajmuje?
Zajmuję się projektowaniem graficznym i ilustracją. To tak pokrótce <laughs> można powiedzieć. Jestem dyplomowanym grafikiem po Akademii Sztuk Pięknych w Łodzi, a także skończyłam studia podyplomowe z zakresu komiksu i ilustracji. Poruszam się w dwóch światach. Jeden świat to jest klasyczne projektowanie identyfikacji wizualnej od wszelkich fizycznych materiałów potrzebnych w działalności firmy, jak logotyp, jak ulotka, jak folder czy innego tego typu materiały. A drugi świat to jest świat cyfrowy, to jest świat social mediów, to jest świat animacji, więc działam jakby na pograniczu tych światów i łączę je też ze sobą.
Zajmuje się też pani czymś takim, co nazywa się Brand Hero. Co to jest za koncepcja?
Brand Hero to jest określenie z języka angielskiego, po polsku to będzie po prostu bohater marki. Jest niczym innym jak ucieleśnieniem wartości marki i specyfiki produktów, jakie ta marka ma w swojej ofercie. To jest budowanie świata za pomocą bohatera o konkretnych cechach, które odpowiada temu, co jest ważne, najbardziej charakterystyczne i wyróżniające się dla marki i jej produktów. To jest jedno z chyba z najbardziej skutecznych narzędzi marketingowych pomagających w rozpoznawalności firmy, jakie ma w sprzedaży. Wykorzystywany często jest w sposób taki czasami mało poważny, nie wiem, do reklamowania chipsów, czy reklamowania jakichś produktów dla dzieci, ale ta postać może być czymś więcej, może być adresowana także do widza dorosłego.
Bo inaczej odbiera się postać, która opowiada nam o czymś, która prezentuje cechy, które są nam tożsame czy wspólne, a inaczej, jeżeli słuchamy jakiejś tam prezentacji czy reklamy, gdzie czyta nam to po prostu beznamiętnie lektor, z którym ciężko czasami nam się utożsamić. Ta postać po prostu pomaga nam wejść w świat firmy, jej produktów czy też usługi, pozwala się nam z nią utożsamić i poczuć emocje, bo często w podejmowaniu wszelkich decyzji udzielają nam się emocje.
Kiedy firma może rozważyć stworzenie swojego własnego Brand Hero?
Kiedy konkurencja oferuje dokładnie to samo, co my, czyli co nasza firma ma, czy w produktach, czy też w swoich usługach. To jest właśnie istotna rzecz, która nas odróżnia właśnie od konkurencji. Dlaczego to jest nam potrzebne? Bo jest coś takiego jak pojęcie substytucji, czyli pojęcie, które można wyjaśnić w ten sposób, że podejmując jakąkolwiek decyzję, musimy mieć 100-procentową pewność, że ta decyzja jest właściwa i prawidłowa. Jeżeli nie mamy wiedzy podczas podejmowania tej decyzji, mózg nas pewnego rodzaju oszukuje, prowadząc pewnymi rodzajami skrótów myślowych, żeby nabrać tej pewności siebie. I to jest właśnie ta substytucja. Jeżeli mamy na przykład do wyboru, nie wiem, produkty dwóch firm oponiarskich, mamy oponę numer A i oponę numer B, to różnią się dosłownie wzorkami. Nie mamy na ten temat wiedzy, która opona będzie lepsza, która, nie wiem, będzie lepiej hamowała lub miała innego rodzaju właściwości. Bardzo często wybierzemy się, jakby decydujemy za pomocą właśnie takiego skrótu myślowego, albo co jest tańsze, albo którą firmę bardziej lubimy. I tu właśnie pomaga nam ta postać Brand Hero, która właśnie wzbudza te emocje, które pozwalają nam podjąć tą właśnie decyzję.
Ma Pani jakieś przykłady najlepszych praktyk?
Tak, mam takie przykłady. Takim dobrym przykładem jest firma Michelin, która ma postać, która się nazywa Bibendum. To jest postać, która składa się z różnego rodzaju, z takiej trochę sterty opon. Ta postać, niewiele osób może sobie zdaje z tego sprawę, ale ta postać funkcjonuje już ponad 100 lat. Została ona wymyślona w 1894 roku i do tej pory ta postać funkcjonuje w naszej świadomości. I jeżeli ja rozmawiam z klientami, i którzy nie do końca czują pojęcie Brand Hero, jeżeli mówię ludzik Michelin, to każdy wie, o co chodzi. Ja nie muszę dodawać nic więcej. I to jest właśnie ta rozpoznawalność, która ta firma, mówię o firmie Michelin, wypracowała sobie przez tak długi okres czasu.
I to pokazuje, że ta strategia, takie myślenie zdaje swój egzamin.
To spróbujmy teraz odnieść się do takiego pytania o to, jak firma powinna się zabrać do tego, żeby stworzyć taką postać. Co jest przy tym ważne?
Przede wszystkim jest ważna rozmowa z klientem, bo od tego musimy zacząć. Dlatego, że ja muszę poznać bardzo dobrze, co firma, jakie ma oczekiwania, czego potrzebuje, co sobą reprezentuje, jakie ma wartości, z czym tak naprawdę chce wyjść do klienta, co mu zaoferować, czyli musimy zrobić taką naprawdę poważną analizę tego, co my chcemy pokazać światu i jak klient ma to odebrać. Od tego musimy wyjść, bo bez takiej głębokiej analizy nie osiągniemy po prostu sukcesu, nie osiągniemy nic sensownego. Bardzo pomagają przy tym na pewno badania marketingowe, ponieważ taka analiza bezstronna pozwoli nam też bezstronnie jakby poznać potrzeby klientów. Bardzo dużo klientów robi ten błąd, że myśli przez pryzmat siebie, jakby swoich oczekiwań, swoich potrzeb, tego jak ja widzę, czego moi klienci oczekują. Niekoniecznie musi być to prawda. Dlatego takie badania marketingowe niezależne pozwolą nam obiektywnie stwierdzić, czego klient oczekuje po nas, jakiego przekazu i dlatego możemy dobrać do tego dobrą postać, która będzie odpowiadała po prostu tego, co my chcemy przekazać. Takim dobrym na przykład przekazem jest marka Żubr, gdzie właśnie postacią, co ciekawe, jest animowana postać żubra, dosyć realistycznie, ale jest to nadal brand hero, gdzie ta marka nam przekazuje, że pijąc to piwo czujemy się kontakt z naturą, kontakt, że to jest świeży produkt, że to jest produkt, który jest naturalny, czyli mamy jakiś tam pewien przekaz. Jest to podbijane dosyć dowcipnie komentarzem lektora, tak? Też takim dobrym przykładem, to się też posłużę trochę z marki, z firmy, z branży piwowarskiej, jest Harnaś, z piwa Harnaś, gdzie bohater, który jest człowiekiem, ale też jest to brand hero, jest ubrany dokładnie tak samo jak postać z puszki czy z butelki i gdzie tam jest sugerowana taka nieposkromiona wolność, zabawa i takie poczucie Swobody, tak bym to określiła. Więc dlatego to jest tak ważne, istotne, żeby ta postać, która nam będzie reklamowała produkt, była tożsama z marką i także z preferencjami klientów, z ich jakby cechami osobowości.
To jak wygląda dalej ten proces? Zgłasza się do pani firma, porozmawiajmy technicznie, jak to wygląda. Zgłasza się do pani firma, ma te badania, a w jaki sposób pani pracuje? Jakie są etapy waszej współpracy do momentu wyjścia z gotowym projektem?
To znaczy, jeżeli firma przeprowadziła badania pod tytułem co prezentuje konkurencja, bo o tym właśnie rozmawiamy, że ta postać jest nam potrzebna, ponieważ chcemy się odróżnić od konkurencji. To jest bardzo istotne. Więc ja przedstawiam różnego rodzaju rozwiązania. Podaję przede wszystkim, najpierw robię research w internecie, gdzie przeszukuję ewentualne jakby wizerunki postaci, które mogłyby się nadawać i mogłyby pasować do takiej firmy. I wtedy z rozmową z klientem jakby ustalamy, co to ma być. Czy to ma być postać ludzka, czy to ma być postać zwierzęca, czy to ma być jakieś pojęcie abstrakcyjne, bo można zrobić też brand hero w postaci jakiejś nieokreślonej bryły, czy nieokreślonego jakby nie do końca jakby antropomorficznego jakby wizerunku, tak?
Mhm.
Więc musimy ustalić, co my tak naprawdę, pokazując ją fizycznie, jaką chcemy ideę przekazać, tak? Więc musimy zrobić takie wstępne jakby rozeznanie, w którym kierunku mamy iść. No i jeżeli już się zdecydujemy, no to wtedy już po prostu dopracowujemy szczegóły, tak? Żeby ta postać coraz bardziej była podobna. Na pewno też pomaga wypisanie cech takiej postaci, napisanie jej takiej trochę historii. My jej nie musimy od razu na dzień dobry pokazać jakby klientowi, natomiast ten storytelling stojący za tą postacią musi zostać zrobiony, żeby ta postać miała jakąś swoją historię. My ją możemy wyrazić później wizualnie, czy opowiadając jakąś, nie wiem, sytuację, czy historię w reklamie, natomiast na pewno ona musi mieć jakiś swój background,
Czyli takie backstory. Ma pani przykład dobrej takiej historii?
swoje tło. Takim bohaterem, który ma dobry background, taką dobrą historię, która stoi za nim, jest miś z marki Plush, to jest telefonia komórkowa, ponieważ ten bohater jest właśnie bardzo dobrze dopasowany do grupy docelowej, czyli do młodzieży. To nie jest postać, która będzie odpowiadała starszej grupie wiekowej powyżej 30+.
Ma background taki, że jest to postać niegrzeczna, która się łamie konwenansy, która jest taka bardzo wyluzowana i przez to, że jaka ona jest, czasami rzuci jakimś śmiesznym żartem, czy sytuacyjnym, czy słownym, to pokazuje, że ona ma jakiś napisany background, tak? Czyli jest określone cechy tej postaci, te widoczne i te wewnętrzne tej postaci. I to powoduje nam to, że ta postać jest spójna i spójna także z tym przekazem, jaki chcemy przekazać grupie docelowej, do której celujemy.
Mówimy o tym, że Brand Hero daje firmie przewagę. Co dokładnie? Jaką przewagę? Na czym polega przewaga firmy, która ma mocny Brand Hero?
Takim najlepszym wyróżnikiem jest właśnie, że ta postać po prostu jakby angażuje nasze emocje, które są ważne właśnie w tej sprzedaży. Dodatkowo ta postać nam daje głębię marki, czyli mamy kilka stopni takiej hierarchii, jak firma funkcjonuje, czyli mamy ten poziom podstawowy, czyli co my możemy dla klienta zrobić, później jakby przechodzimy kolejny stopień podstawowy, próbujemy przekonać klienta, że nasz produkt jest najlepszy, a to jest kolejny etap, który nadaje nam większej głębi, gdzie te emocje są bardziej mocniej zaangażowane, gdzie nie mówimy pewnych rzeczy wprost, tylko możemy to pokazać właśnie na przykładzie, w celowaniu się właśnie w tego odbiorcę, w jego potrzeby, tak? Jakby takie codzienne. Więc myślę, że to jest chyba największy wyróżnik.
Niemniej jednak nie każda firma obecna na rynku ma swojego Brand Hero. No to pytanie moje kolejne brzmi, czy Brand Hero w ogóle jest potrzebny firmie? Czy każda musi mieć? Jak pani sądzi, pani Agnieszko?
Nie, nie każda firma potrzebuje postaci Brand Hero. Generalnie firmy, które sobie radzą na rynku, jest wiele, które nie mają postaci Brand Hero, nie potrzebują jej. Wynika to często z tego, że oferują usługę czy produkt, nie mają w tym konkurencji, tak? Czyli nie mają podobnej usługi, podobnego produktu, konkurenta.
Konkurenta na rynku, tak? Mhm.
Wtedy taka postać im jest, rzeczywiście nie jest im potrzebna i nie muszą w tym funkcjonować. Natomiast jeżeli działamy na bardzo zbliżonych jakby poziomie, mamy przykład Coca-Coli czy Pepsi, gdzie praktycznie sprzedajemy ten sam produkt, ten wyróżnik jest już potrzebny, żeby związać, skojarzyć po prostu tą postać z naszą firmą i wywołać od razu jakieś emocje w tym wszystkim.
Czy sądzi pani, że w Polsce jest duża świadomość Brand Hero?
Myślę, że nie. Myślę, że nadal nie doceniamy jakby siły tej kreacji, że brakuje trochę mimo wszystko na ten temat wiedzy.
Stąd staram się uświadamiać swoich klientów w tym zakresie, że postać wykreowana, właśnie taka skrojona na miarę dla naszej firmy jest bardzo korzystna, pożyteczna. Ciągle tak myślimy, że zaangażujemy na przykład znaną postać, jakiegoś celebrytę,
Czy influencera pewnie.
influencera, który nam jakby bardziej rozsławi nasze produkty czy usługi. Natomiast istnieje niebezpieczeństwo, że ten influencer będzie za drogi, nie będzie miał czasu albo napisze coś niestosownego i zaczniemy mieć problemy. Jeżeli mamy wykreowaną postać, my możemy sobie ją kierować w dowolnym kierunku, ona zawsze jest dla nas dostępna i to jest moim zdaniem idealne rozwiązanie.
Bardzo Pani dziękuję za rozmowę, Pani Agnieszko. Mam wrażenie, że weszliśmy w świat, który w Polsce dopiero zaczyna i dopiero się otwiera. Dziękuję Pani serdecznie za spotkanie. Było mi bardzo miło Panią gościć, a Państwa zapraszam na kolejny odcinek podcastu Życie pełne ciepła. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Życie pełne ciepła.